Dzień dobry. Cześć. Jak to jest kochać barok i czemu warto poświęcić chwilę barokowi? Chciałabym Was do tego przekonać na dzisiejszym kwadransie. Na dzisiejszym kwiatowym kwadransie opowiem Wam o mojej pasji do baroku. Cześć, cześć, dzień dobry, witaj, witaj, dzień dobry. Jesteśmy na kwitnącym siedlisku, przepięknym ogrodzie dla kwiaciarek, kwiaciarzy i kwiatowych maniaków, który właśnie budzi się do życia, a ja nazywam się Monika Bębenek, pani od kwiatów i emocji i zapraszam Was na nasz kwiatowy kwadrans, który odbywa się tak regularnie, że aż nieregularnie i który jest jedną z form mojego kontaktu z Wami i jedną z form przekazywania kwiatowej pasji, kwiatowej miłości. Dzień dobry, dzień dobry. Jak umiem jeszcze, będę machała przez chwilę. Zawsze zapraszam Was z kubkiem kawy i herbaty. Ja dzisiaj mam kawkę przy pięknej filiżance, którą dostałam od florystów kończących egzamin chyba 2 lata temu. Dzień dobry, dzień dobry, witajcie, witajcie. I tak tu w tym magicznym miejscu przy kawce, mam nadzieję, że słyszycie ptaki, gdzie jeszcze nie jest bardzo zielono, ale już jest pięknie. Czekamy na liście. To wkoło to są lasy olchowe, takie mały lasek olchowy i olcha, jak być może wiecie, puszcza liście bardzo późno, więc trochę jeszcze na nie poczekamy, więc korzystamy ze słońca, ale tak czy inaczej, dzień dobry, witaj Klaudio, tak czy inaczej postanowiłam trochę w cieniu, bo miałam na kwitnącej łące zrobić live'a, ale dzisiejsze słońce za mocne. Otóż wezmę sobie ściągę, co ja chciałam o tym baroku powiedzieć. Wezmę sobie ściągę i będę do niej zaglądała. Moja ściąga jest dzisiaj też piękna, różowa, maleńka. Żebym omówiła wszystkie punkty barokowe, które sobie wczoraj w trakcie spaceru przyszykowałam, wymyśliłam i pozbierałam do kupy. Otóż chcę Was namówić, jesteśmy w Wielkim Tygodniu, szykujemy dużo dekoracji, układamy kwiaty w domu, w biurze, w pracowni, w kwiaciarni, szykujemy, sprzedajemy, ale układamy też dla własnej przyjemności. I ja bym chciała trochę odczarować barok. Mam sobie też ściągę z tej strony.
Czemu tak kocham barok, czemu jest taki mój? I będę opowiadała Wam o mojej pasji, a Wy sami wybierzecie, czy to bierzecie, czy nie, czy Wam to pasuje, czy nie. Dzień dobry, dzień dobry. I czy to jest w ogóle warto się nad czymś takim pochylić. Po pierwsze, dużo. Dużo, czyli pełno, pękato, z rozmachem, z dużym powtórzeniem. No to przygotowałam sobie tutaj taki wazon. Dostałam go na 15-lecie firmy i tak teraz minęło 25-lecie i wazon dalej jest. Przygotowałam też takie specjalne drewniane meble w ogrodzie, żeby cały ten odcinek nagrać. Puszczę Wam może później zdjęcia. I w tej wazie chcę ułożyć palmę, która będzie, czy palmę, wariację na temat palmy. Wczoraj była niedziela palmowa, wariację na temat palmy, ale w barokowym stylu. Czyli tak, gałęzie wierzbowe kwitnące. Specjalnie nie rozcinam rozgałęzień, żeby mi się tutaj mocno blokowały, żeby były bazą, bo kompozycja jest bez żadnej gąbki i bez żadnego mocowania. Cześć, cześć, dzień dobry Kasiu, dzień dobry, machamy Kasi, cześć. Znalazłam w naszych lasach jeszcze nierozkwitnięte bazie, co uważałam za ogromny sukces, bo u nas wszystkie są już bardzo przekwitnięte. Gałęzie wierzbowe podcinam sekatorem, to się w ogóle, też w ogóle dzisiaj wszystko będę podcinała sekatorem, więc tak, jakby co. O, zdaje się, że tam końcówką bawił się mój pies, którego jeszcze nie wypuściłam, bo byłoby za wesoło na tym live'ie. I dużo bardzo kwiatów wierzbowych układam luźno i swobodnie w tym wazonie. I w tym czasie opowiadam Wam, za co kocham barok. Kochani, kocham barok za harmonię w różnorodności, czyli za to samo, za co kocham naturę i naturalne ekosystemy. Za harmonię w różnorodności, za mnogość form, mnogość struktur, za różne linie. Muszę tą kawę jednak odstawić. Zrobię to delikatnie, żeby nie zepsuć nagrania. Wodę też odstawię.
Dobra. A więc harmonia w mnogości, harmonia w różnorodności. Tu oczywiście jakieś proporcje, żeby fajnie układać w barokowym stylu, trzeba jednak na kompozycji się znać. Trzeba jednak na kompozycji się trochę pouczyć albo poczuć. Bo można, jest wielu ludzi, którzy czuje proporcje, kompozycje. Tak, oczywiście, że dałam wodę do wazonu, bo to będzie kompozycja z kwiatami. To nie będą same kwiaty wierzby, ale też będą kwiaty, bo jakby były same kwiaty wierzby, mogłoby nie być wody, wtedy bym miała pewność, że one będą długo ładne. Przycinam, żeby na pewno piły, to one mi się będą rozkwitać, będą pylić. Jeżeli nie chcesz, żeby pyliły, no to w bazie, czyli kotki wierzbowe, czyli kwiaty wierzby, mówmy bazie, ustalmy, że mówię na to bazie, czyli kwiaty wierzby powinny być na sucho. I powoli mam już bazę do mojej kompozycji, więc wracamy do baroku. Mnogość, mnogość, harmonia w mnogości, piękne formy naczyń, złoto. W baroku twórcy kochali naturę. Słuchajcie, to jak barokowi malarze przedstawiali naturę, to już się chyba później nie zdarzyło nic takiego, żeby tak mnie na przykład wzruszało, żeby tak mnie inspirowało. Barokowi twórcy brali rośliny jakie są, układali jakie są, łączyli co chcieli, co znaleźli, ale dostrzegali piękno detalu, piękno linii i piękno natury. I oprócz tego, że dostrzegali tą naturę, nie formowali jej, nie przycinali, nie doginali, nie używali przeróżnych konstrukcji, żeby było tak, jak my chcemy, żeby poszło w tą stronę, którą my chcemy, żeby było tak, czy śmak, czy owak. Nie. Tworzyli z tego, jak roślina rośnie. Patrzcie, to są takie zupełnie zwyczajne, porozgałęziane, niewyprostowane, nierówne, tylko bardzo naturalistyczna forma, czyli po prostu bardzo naturalistyczna forma, po prostu naturalne bazie, po prostu naturalne kwiaty. Dzień dobry, dzień dobry, witamy, witamy.
Po prostu naturalne kwiaty wierzby, nie hodowane, nie prowadzone w plantacji, tylko roślina, która rośnie na podmokłej łące, pomimo suszy my jeszcze takie tu mamy, i która wyciąga wodę i dzięki temu łąka może się szybciej rozwijać, która zakwita jako pierwsza, puszcza liście jako pierwsza, więc bardzo piękna, niesprowadzana znikąd roślina, wierzba, nieprosta, niewyszukana, niewydumana, naturalna. I teraz cały kopiec tych bazi, cały kopiec tych wierzb. Dzień dobry, dzień dobry, Beatko. Jest ich tutaj dużo i będę wkładała tak długo, aż się będą mieścić. I wrócę do tego, co robili twórcy baroku. Otóż kochali kwiaty ogrodowe, kochali kwiaty i rośliny z lasu, z łąki, z pola. Oczywiście wielcy malarze malowali wyszukane kwiaty, specjalnie sprowadzane tulipany, specjalnie, dzień dobry, dzień dobry Olu, specjalnie sprowadzane piwonie i też łączyli kwiaty, które teoretycznie, praktycznie prawdopodobnie ze sobą w tamtym czasie nie występowały albo były ze szklarni. Ale my to robimy teraz i jakby fascynuje mnie czasem opowieść, ja nie lubię barokowych dekoracji. Ale lubisz dodatki, takie różne bajery. Ale nie chcę Was namawiać, chcę Wam pokazać moją fascynację barokiem. Czyli bardzo dużo bazi. Trochę znajdę coś dłuższego w tych moich pękach. Co ja tu mam takiego długiego? To, to i to. Resztę już zakończymy i dodamy coś innego. Przytnę je. Będą puszczały. Kocham, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Więc to będzie moja palma. Dzisiaj ją układam dla Was. Moja palma. Niewita, bez konstrukcji, bez umiejętności rzemieślniczych, wicia, plecenia, tylko układana po to, żeby... O, tutaj mamy złamaną. Układana po to, żeby nas zachwycić. Czyli mamy bardzo dużo kwiatów wierzby. Bardzo dużo, bardzo dużo, bardzo piękne. Pokazujemy te kwiaty, pokazujemy te gałęzie, pokazujemy je jak najdroższą roślinę, jaką możemy zaprezentować. Kwiaty wierzbowe.
Dla mnie jest to pewien rodzaj wariacji na temat baroku, ale barok to też była wariacja, to były takie kompozycje, w których za każdym razem był eksperyment. Nie były one jakoś bardzo mocno wcześniej. To było naprawdę dużo wariacji, dużo poszukiwania harmonii, poszukiwania piękna w zestawianiu, w kontrastach. I teraz to, co ja lubię jeszcze, kolejną rzecz barokową, czyli połączenie z suchymi kwiatami. Więc jest przepiękna hortensja śmietankowa taka, wysuszona z zeszłego roku. Ja ją tak tu będę wbijała, żeby nie sięgała do wody. Ona jest bardzo krótka. Odrobinę suszu i będę sobie tak, zrobię sobie tutaj takie mocniejsze punkty kompozycyjne. Wcale nie sięga do wody. Tego nie dajemy, tego nie dajemy, ale to damy. To damy, czyli kocimiętkę zeszłoroczną, niebieską, odrobinę błękitu, czyli królewskiego koloru. Niech tam pachnie ciut. Też nie sięga do wody, nic się nie będzie działo. Trochę trawy. Ale zanim to, to najpierw gałęzie wierzbowe, wierzby mandżurskiej, które będą mi sięgały do wody, ale będą też dodawały zieleń. I też inna linia. Uwaga. Zupełnie inna linia, pokręcona, powyginana. Powyginana, pokręcona linia, trochę z przodu, trochę z tyłu. Przepraszam, że się do Was tak odwracam, ale inaczej tego nie zrobimy. Takie mamy studio siedliskowe. Oczywiście wszystkie te rośliny są z siedliska i okolic, w bazie są ze spaceru. Trochę lekkiej, bardzo lekkiej, bardzo delikatnej zieleni, trochę tawuły. Tutaj nas w tym naszym olchowym lasie wypuszcza. To ją się zrobimy mgiełkę. Zrobimy mgiełkę. Ciach. I taka tawuła, która kwitnie jak gipsówka. Bardzo ją lubię. I ją spróbujemy tu pokazać w kontraście do suchych. W baroku zawsze pokazywano przemijanie. To, że życie jest kruche, ulotne, że my jesteśmy śmiertelni, że my nie żyjemy wiecznie, ale tak jak te rośliny się odradzają, tak my się też odradzamy. Też przesłanie wielkanocne. I tak też z roślinami, trochę suszonych, trochę młodych, puszczających pędów. I jak w wielu tradycyjnych kompozycjach roślinnych, dobra, sekunda, zastanawiamy się nad życiem i przemijaniem z kwiatami, z roślinami. I trochę w środku. Ta kompozycja ma nas zachwycać, ma nas przyciągać, ma nas zaciekawiać. Każdy, kto do niej podejdzie, ma się zastanowić, czy chce, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, czy chce jej się przyjrzeć. Zatem nie wszystko daje naprzód, część rzeczy daje głęboko. Świdośliwa. No, wszystkich gałęzi owocowych, jakie mamy, nie narwałam, bo postanowiłam Wam powiedzieć o jednej rzeczy. Jak teraz współcześnie możecie robić barok, żeby on był bardziej wasz, albo żeby wasze prace były inspirowane barokiem, to między innymi wprowadzić ograniczenie. Na przykład ograniczenie kolorystyczne, na przykład jakieś inne, może linie, może nadmiar, więc tutaj nie daję dużo więcej gałęzi owocowych, jest tylko świdośliwa. Oho, nie weszła mi do wazonu. Albo będę opowiadać, albo będę się skupiać na... Ale widzicie, jakie gałęzie są fajnym, mocnym stabilizatorem naszych kompozycji. Nie potrzeba nic więcej, one świetnie trzymają formę już teraz. I już teraz my możemy świdośliwą i tu będzie większa kępa z tej strony. A więc mamy ograniczenie kolorystyczne. Tu na razie tylko jest wszystko białe, delikatne biało-zielone, kremowe. Tak jak, dzień dobry, dzień dobry, witam. Tak jak ta świdośliwa biało-biało-różowa. No ale ostatni punkt programu. Przepiękne, wypływające tulipany. Ja bardzo żałuję, że nie mogłam być w tym roku na wystawie tulipanów. Oberwę im dolne liście, żeby na pewno zmieściły się tam, gdzie chcę je wkładać. I będę I będę je komponować w różnych miejscach. Są przycięte. Tak. Na razie tu na dole je pododajemy. Ale nie chcę, żeby ich było za dużo. Chcę, żeby one były takim akcentem w tej aranżacji, a nie koniecznie głównym kwiatem. Tak, teraz potrzebuję tulipana tutaj. Myślę, że tutaj potrzebuję tulipana. Usuniemy i gdzieś go tu wmontujemy w środku kompozycji. Tak, łapiemy łodygę. O. I do wody. Resztę wody doleję, jak już postawię na stole, bo to będzie bardzo, bardzo ciężkie. Jak doleję do pełna, to wszystkie rośliny będą miały dostęp do wody. A więc taka to jest ta moja kompozycja z palmy, czyli moja wersja palmy wielkanocnej z elementami suchymi, elementami wiecznej zieleni, to zaraz dodamy, z kwiatami i z kwiatami, które układają się tak, jak chcą, tak jak lubią i tak jak witam, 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 dzień dobry, dzień dobry. I tak jak się po prostu układają. O, ciach, mogę go wysunąć dalej, bo mam gałąź, może się oprze na tej gałęzi, żeby był jeszcze dalej. I na pewno ta kompozycja potrzebuje dużo przestrzeni. To jest oczywiste, że ona będzie potrzebowała dużo przestrzeni. Jak większość prac barokowych, w ogóle jak większość prac kwiatowych, one potrzebują być dobrze zaprezentowane. Teraz powinnam obejść z drugiej strony. Uwaga, Instagram, pokażę Wam też całą tą kompozycję, jak wygląda. O tak, tak. Powinnam też podejść z drugiej strony, ale to zrobię sobie później, bo teraz będzie mi ciężko na kwadransie pokazywać jeszcze, jak układam drugą stronę, ale z rzeczy, które jeszcze dodam, to odrobinę błysku w postaci zimozielonych ileksów. One są bardzo błyszczące. Specjalnie zdecydowałam się na niebranie liści palmy, tylko na roślinność siedliska i okolicy. Siedliska i okolicy, ciach. I jeszcze do tego, uwaga, mam. I jeszcze do tego kalina omszona, przecudna. Zobaczcie, jaki liść. Przecudny, przecudny liść. Oho. Przyjechała pani listonoszka, zaraz będzie wesoło, będziemy wołać. Ale ja myślę, że my już powoli kończymy i że będę mogła wam... Dzień dobry, dzień dobry, już idę! Tak jak mówiłam, mamy listonoszkę, więc pani listonoszka poczeka, a ja się z wami pożegnam, podziękuję i zaproszę na nasze najbliższe wydarzenia. Jakbyście chcieli więcej pouczyć się o tym, co jest ciekawego w takich kompozycjach naturalistycznych, to zapraszam Was na bukiety z łąki ogrodów, tutaj na siedlisku. Jak chcecie się nauczyć na początku układać kwiatów, to zapraszam Was na kwiatowy starter i takie kreatywne warsztaty, kosze dla mamy, na to wszystko w najbliższym czasie. A jak ktoś z Was nudzi się i chce coś podszkolić się w internecie, to mamy fajną ofertę 2 w 1, kurs sprzedaży i kurs in memoriam. Pięknego dnia, dobrego tygodnia i wesołych, pięknych, kwiatowych, może barokowych świąt Wielkiej Nocy. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, pa pa. Dzień dobry, do widzenia.